Jak umówić wizytę lub badanie lekarskie w TU Zdrowie? Jeśli chcesz umówić wizytę lub badania lekarskie, możesz to zrobić na kilka różnych sposobów. Przez infolinię TU Zdrowie 58 888 2 999, bezpośrednio w placówce, w panelu ubezpieczonego, w aplikacji mobilnej. Aby umówić się na wizytę za pośrednictwem kanałów online, zaloguj się poprzez www.tuzdrowie.pl lub zainstaluj darmową aplikację mobilną dostępną w sklepie w App Store lub Google Play. Dostępnych jest kilka sposobów umawiania wizyty za pomocą panelu ubezpieczonego. Wybierz Umów wizytę. Możesz to zrobić na górnym pasku albo wybierając wskazaną ikonę. Można skorzystać z telemedycyny, czyli zdalnych konsultacji lekarskich, sprawdzić dostępne grafiki online w wybranych placówkach i umówić się na wybrany termin. Kolejną możliwością jest zamówienie wizyty poprzez formularz zamówienia usługi. W TU Zdrowie oferujemy gwarancję najkrótszych terminów realizacji usług. Do jednego dnia lekarze interniści, pediatrzy, lekarze medycyny rodzinnej. Do 3 dni lekarze specjaliści. Do 5-7 dni dla kilku rzadkich specjalności. Standardy dostępności gwarantujemy tylko poprzez infolinię oraz wyłącznie w przypadku braku wskazania własnych preferencji co do konkretnego lekarza, placówki i terminu. Telemedycyna daje możliwość umówienia się na konsultacje do wielu lekarzy specjalistów w formie wideo, czatu bądź rozmowy telefonicznej. System automatycznie pokaże pierwszy możliwy termin telekonsultacji. Po zarezerwowaniu wizyty otrzymasz SMS-a z potwierdzeniem umówienia wizyty oraz z prośbą o zalogowanie się do e-gabinetu, za pośrednictwem którego możesz przekazać dokumentację medyczną lekarzowi. Jeśli chcesz otrzymać receptę na lek refundowany przez NFZ, dołącz przed wizytą swoją dokumentację medyczną. Opcja grafiki online pozwala zarezerwować termin wizyty w czasie rzeczywistym bezpośrednio w placówkach, które udostępniły taką możliwość. Wystarczy wpisać adres i zaznaczyć promień wyszukiwania, jaki nas interesuje. Można też wyszukać listę dostępnych placówek i sprawdzić, w jaki sposób umówić się do nich na wizytę. Do placówek, które oznaczone są słuchawką, masz możliwość umówienia się przez infolinię TU Zdrowie, a do tych, które są opatrzone pomarańczową ikoną, umówisz się, dzwoniąc bezpośrednio do placówki medycznej lub osobiście w recepcji placówki. Symbol formularza przy placówce oznacza możliwość zamówienia wizyty poprzez formularz dostępny w panelu ubezpieczonego. Natomiast ikona ze znakiem Wi-Fi informuje o możliwości samodzielnego umówienia wizyty przez grafiki online.
Możesz też umówić wizytę lekarską lub badanie diagnostyczne poprzez formularz zamówienia usługi. Wystarczy podać swoje preferencje co do terminu, godziny i rodzaju wizyty lub badania, a konsultant infolinii oddzwoni z propozycją wizyty. W razie jakichkolwiek wątpliwości zawsze można skorzystać z pomocy infolinii TU Zdrowie.